ŚLĄSKI POKEDEX. Chikorita. Chikorita to je takŏ zielōnŏ gruszka ze sztyrema szwajami i srogim liściym na łebie, co mylnie wskazuje, że to je Pokemon liść. Pomimo tego, że bliżyj mu do warzywa jak Ash, to oryginalnie je to żōłtŏ gruszka, a we anime je to bladozielōnŏ, tak jak trenerze, wtōrzy jōm chycili, bo innego startera w Johto niy mieli. Liść tego pierōna je kojōncy i daje pokōj innym piōrōncym sie Pokemonōm, szczególnie jak sie zrobi z tego liścia herbata z miynty abo zaleje sie ta gruszka gorzołōm. Chikorita lubi sie na klarze smażyć, bez to ma ksywa Mōnka abo Andres Iniesta, niy dlatego, że je takŏ dobrŏ, ino że je wiecznie bladŏ, jakby sie piynćdziesiōntkōm smarowało na śniadanie. We anime po piynćdziesiōntce była chyba rekordowa liczba trenerōw, wtora jōm miała, na przykład tyn debil, L. Casei Defensis i mōj Vincent, przi czym ino Ash chycił go z własnyj woli. Chikorita je jednym ze starterōw drugij generacyje. Kaj kukajōnc na resztã Pokemonōw, to bieresz jōm, jak chcesz chycić wszyske poksy, abo brzydzisz sie czerpaniym przyjymności z tego szpilu. Chikorita ewoluuje w Bayleefa, co je już bardzij podobny do dinozaura, a ô dziwo jeszcze niy wyginōł. Tyn Denver mŏ na szyji skrynty korzōnnych wōniaczy, wiync jak mŏsz zielōne i to niy na światłach, to możesz mu we kark wbić parã i policyji pedzieć, że robicie korzynnego grzańca we sierpniu. Ash mioł Bayleefa i tyn Bayleef go fest tyjoł, wiync musioł być fest nafurany korzyniami, że niy widzioł wat ani amperōw Asha. Bayleef ewoluuje w Meganiuma, kaj je srogim dinozaurym, wiync we chałupie je trocha gańba go trzimać, bo ci zrobi nowy ôtwōr na bratrura we gipsdece. Tyn uciekinier z Parku Jurajskigo teoretycznie mŏ to samo suma statystyk co Venusaur, ale wszyscy wiedzōm, że jemu i Sceptile'owi to może nojwyżyj szczewiki czyścić, bo jak sie na niego kukŏ, to SMS-a wysyłŏ sie ô treści „już niy pōmagōm” na numer Asha, dziynki tymu tyn baran przipōmina se ôstatnie słowa fatra, jak polecioł po cygarety. To by było na tyle, dziynki, żeście byli. Tradycyjnie dejcie szłapa w gōra, subskrypcja i kōmyntarz pod tym filmym, w którym napiszecie, wtorego nastympnego Pokemona chcecie. Dziynki za uwaga i do usłyszenia.